Załatwię go przez żonę, podstawię jej tajnego agenta, który ją przekręci przeciw mężowi.
Poczekam, aż sama będziesz chciała.
Kobiety uzależniają się od emocji. Kiedy agent uwiedzie ją po kilku miesiącach romansu, zrobi dla niego wszystko. A potem namówi ją do popełnienia przestępstwa. Ja ciebie zniszczę.
Próbuj.
Policjant z zarządu w Rzeszowie, używając C B S P, wykosił konkurencję sutenerów na Podkarpaciu i założył własny burdel. Żonę masz?
Mam.
Zdradzasz ją?
Co to za pytanie?
Może propozycja?
Zrobimy miejsce, do którego będą przychodzić politycy, biznesmeni, służby i celebryci. Gwarancja pełnej dyskrecji. Nie zatrudnimy tancerki, które będą tańczyły jezioro łabędzi, a za określoną cenę będziesz mógł przeżyć z nimi seks i poczuć się kimś wyjątkowym.
I tak w końcu rzucimy się na siebie jak psy. Złożył pan doniesienie do prokuratury, że szantażuje pana oficer Daniel Śnieżek.
Nagrał mnie, jak bzykam tancerkę. Co pan za to chce?
Zrobisz cycki mojej żonie.
Reklama dźwignią handlu. A my musimy walczyć o klienta, dlatego weźmiemy udział w talent show.
Do każdego cycka ma wejść po litrze, rozumiesz?
Co to się zda?
Panowie, wiecie, że my już nigdy nie będziemy musieli pracować?
Idę po ciebie. Robicie C B S, C B A, A B W i S K W.
Dlaczego to robisz?
Z miłości.